Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła!
Siemanko, ja na bagnach. Zaczynamy zabawę. W tym pięknym, miłym dniu bawimy się. Zmieniłem ekipę, panowie, bo tamci z dziećmi. A ja nie mam dziecka ze sobą, to trochę słabo. Możecie podpiąć pod siebie, co? Tył. Idzie? Amfibia.
Michael, no zobaczcie, to jest kurna normalnie przesada. Czym ja mam kurna jechać? Syfem! No przecież kurna to jest tragedia. Kto tym autem kurna jechał? No, no, no powiem ci, no tragedia, nie? Nie no, normalnie mnie po prostu teraz po prostu mam dosyć już. Zobaczcie. Samie wszystko kurna upierdolone. Syf, normalnie syf. Mam kurna dość. Ja takim autem mam teraz jechać, to ja się mam teraz auto sprzątać. Po kimś kurwa. Normalnie kurwa tragedia. Nie no, powiem ci szczerze, mam dość. Auto jest ino lekko co, nawet nie, bo tutaj też kurna lekko co ino przepłukane od zewnątrz i to jest wszystko. W środku to jest tragedia. W środku to jest tragedia. Tu jest normalnie syf. To jest normalnie syf. Nie wiem, szmatą do podłogi to przetarł kurna czy co. No, no powiem ci, ja mam w chlewie normalnie jechać. Już mi się odechciało trasy. Już mi się odechciało. Ciąg dalszy. Obrysówki świecą. Obrysówki świecą.
Ta strona ciemno. Nie wiem, powiem ci szczerze, pójść roz kerymś na, y, oprócz Patryka y, tym autem i ten. Ja ci powiem tak, mnie się odechciewo przy tych przy, przy autach już robić. Chyba będzie ostatni raz, co ja robię przy aucie, bo jak ja mógł na pokim ciągle coś naprawiać albo robić, to ja to po prostu srum. Mnie się to nie opłaca, bo mnie za to nikt nie płaci i ja robię przy swoim sprzęcie, ale jak ja mógł za kogoś robić, absolutnie. Mnie się kurwa już nie chce.
Ślązak, ja dopiero wracam, chłopie, z zabawy. No powiem ci, mi też brak słów, kurwa. Czekaj, bo zapomniałem kluczy. Potem się dziwisz, że... Potem się dziwisz, że się lawety psują, nie? Albo... Szkoda słów, kurwa. Nic nie zrobisz, Ślązak, no. Tylko możesz... Możesz se pokurwić se tylko, wiesz? Niestety, kurde. Idę do domu pomieszkać trochę, ci powiem. <laughs> Kurwa, Ślązak! Aleś się zgrzał, widzę, chłopie. Ty, ja dopiero wróciłem z tego. Do żywych, bo siedziałem w domu z małym. I się bawiłem po przyjeździe składa. Jadę na Kraków. No i oglądałem teraz twoje filmy. No powiem ci, masz... Miałeś prawo się lekko zdenerwować, wiesz? Żeby nie nadużyć <laughs> większych słów. Miałeś prawo. Yy, no co ja ci zrobię, no chłopie, no jest przejebane na myjnie. dwieście pięćdziesiąt od środka mycie, chłopie. Rachunek zostawiasz i tyle, no. Nie ma się co pierdolić następnym razem. Panowie, no tak to właśnie wygląda. Jeden se sprząta i ma tam, że możecie wejść i sobie przysłowiowo jeść z ziemi, a drugi upierdoli to wszystko i tak jest ze wszystkim. Tak jest z przyczepką, jeden rozjebie lampę i pójdzie do domu spać, a potem drugi przychodzi i ją naprawia. Jeden urwie obrysówkę, nic się nie stało, czy tam rozwali lampę, <coughs> Gdańsk, czy różne rzeczy. Także, no kurwa panowie, no jak dbasz, tak masz. Wiecie o tym, że jak ktoś wsiądzie do Ślązaka, to jest czysto i zawsze wszystko działa. No i dlatego tak, kurwa, ten samochód jeździ. Bo jest jak jest, nie? Także prosiłbym was, jak już jedziecie do roboty, to poświęcamy pół godziny i myjemy te samochody, bo patrzcie, kurwa, jak ja zaczynałem ten program, to miałem czarną brodę, a teraz mam siwą.
Widzicie? Pięć lawet i zsiwiałem, kurwa. Wyłysiałem to już wcześniej. Jadę na Kraków. Gdzie jesteś, kumplu? Pokaż się, mój mały, mój mały czarodzieju, mój mały kumpel, tak? Jadę na Kraków się odchamić, że tak powiem.
Michael, powiem ci, brak mi słów. Eee, auto mi, auto mi się zamieniali na Olszynie. Dostał żeś czyste auto, mniej więcej, no tam jedynie na wycierace, bo tam, no, no jednak się ten. Wziąłeś auto, pojechałeś, załadowaliście, przyjechaliście. Patryk mi wysłał zdjęcia, jak, filmik nawet, jak auto wyglądało, jak, żeś, jak, jak wróciło na baza. Było czyste, obrysówki świeciły. Powiedział, że autem jechało, jechał Gliwice. Tragedia, to jest masakra. Auto y, czarne w środku, syf, takobyś starą jakąś z podłogi szmatą wycierał meble. No po prostu tragedia. Yy, obrysówki nie świecą w aucie. Świeciły, bo Patryk mi pokazywał yy, filmik, świeciły zanim oddawał. Czyli Gliwice. Czy ja teraz mam podjechać na myjnia, dać auto do, do myjni, brać faktura i mu to wyślesz, niech mi zapłaci, czy niech tobie zapłaci za to, co auto było myte w myjni. Druga strona, yy, obrysówki. Jo mam dość, jo nie będę po kimś ciągle poprawiał yy, coś. Yy, obrysówki nie, nie świecą, całe auto nie świeci obrysówek z prawej strony. Niech to albo robi, albo po prostu daje do mechanika i też niech płaci. No przecież Michael, mnie się już po prostu chepać chce, żeby jo po kimś coś kurna już robił. Przyjeżdżam, robię po sobie, sprzątam, żeby drugi miał normalnie. Ale nie, żeby kurna, jo, jo jak jechał w trasa, żeby jo po prostu musiał auto myć, bo jest taki syf. Po prostu następnym razem obróca się napięcie, jada do domu i nie wyjeżdżam. Po prostu nie wyjeżdżam, bo po prostu jo mam dość. Mnie się odechciewało już nawet i robić, jak ja już widzę takie coś.
Słońce wali, wali, wali na pysk.
siedem, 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 siedem.
Lubię prezenty, ale na chuj mi kartofel. Frytek robić nie będę. Wolałbym ze ślepki z powrotem.
No, w sumie nic nie dało to. Trzeba jednak wymienić ten plastik, tylko to trzeba obciąć bożką. Jedną śrubę, bo jest objechana. Dobra, robię to na taśmę.
Mam kable sześciometrowe na dziewięćset amper. No niestety sto dziewięćdziesiąt złotych poszło. Ale drugą opcją były dwumetrowe jakieś yy, pod czterysta amper. Tylko grubość to ich była taka jak kabelków do obrysówki.
Że tak powiem, mogliśmy jeszcze letnich opon nie zakładać. Ło, ale rzuciło. Panie, ja tu nie wjadę. Ojej, ojej, jak rzuca. Testujemy nowy sprzęt. Tutaj nie... O. Kurde, iskrę mamy. Teraz powinno być dobrze. Mm, mm, mm. O kurde, coś świeci się. Jak? Kurde, odstrzała. Mój buster nie daje nikomu. Hehe.
Michael, mam taką propozycję, patrz, firma się rozwija, e, powiem ci tak, no taki pomysł jest, patrz. E, firmowe auta, patrz, taki czarny, kurwa, jakby, fa- już widzę ten napis tutaj, laweta Boksera, boss wszystkich bossów. E, no przykładowo ten by był, drugi by był przykładowo laweta Boksera, fotograf, o, zielony albo, albo tam ten czarny następny, y, laweta Boksera, Sztokholm. Wiesz jak, tutaj przykładowo y, też są czarne, laweta Boksera Ślązak, y, tam jest też czarny laweta Boksera, przykładowo y, mm, ten Yy, Patryk. Wiesz jak, tutaj jest taki oczoje, oczojebny, to ewentualnie laweta Boksera Zynek, żeby go było widać, bo troszkę niebezpieczny. Powiem ci, fajna sylwetka firmy by my zrobili, nie? Jakby tak każdy takim autem przyjechał, firmowym. Fajnie by to wyglądało, nie? Na bazie i w ogóle.
Ślązak, ja już nawet o tym powiem ci myślałem. Ale co by było, jakby po tobie musiał wsiąść Gliwice i by ci upierdolił za przeproszeniem samochód tak jak ostatnio. To tym razem byś po prostu musiał wziąć młotek i wyjaśnić to chyba w męski sposób. A tak poważnie to ci powiem tak. Yy, Range Rovera Defendera oglądam, trzylitrowego dieselka i wmawiam mojej, wmawiam mojej, że to jest, yy, że to ja bym jeździł jako lawetą. Dwa miejsca. Myślę, że by dał radę, nie wiem ile, ale parę kółek bym zrobił. Nazywałbym to e, ekskluzywny transport.
Michael, ale ja ci wierzę, ja ci wierzę, ty, ty przekonasz, bo ty masz dar przekonywania, normalnie masz dar przekonywania. Kurna, aż normalnie oczy idzie nacieszyć. Ja. Michael, to jak już nie te czarne, to te białe ewentualnie, to tak się bardziej kojarzy z czystym tachografem. Może być.
Ślązak, my tu ze Sztokholmem jedziemy. Jedziemy po kawę i załatwić gangsterskie tematy. Hak ci jadę kupić, wiesz? Bo... Bo już mi mówiłeś tydzień temu, kurwa, siema. Bo mówiłeś tydzień temu, odejdź kumplu, no. Tydzień temu mówiłeś, że zapomniał ci kupić, wiesz? To ci kupię hak. A co do Gomerca, nie, no to chłopie, to jest masakra, nie? To jest, to jest kozak. Ale tego Range'a oglądałem, chłopie, też, kurde, kozak, już mnie kusi. dwieście koła brutto dwuletni. To chłopie taniej niż laweta, nie? Myślę. No, korekty. Coś tu jest nie tak z nim, nie?
Bo to, aha, bo i tak to trzeba nalać smaru, bo to kam, kam, kam.
No bo coś tu kurwa słabo chodzi. Się kurwa nie chciało. Nie? Chodź. Tutaj, chodź. Chodź kumplu, chodź, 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 chodź. Skakuj ładnie. No. I jedziemy, dawaj. Skakuj, no. No dawaj, grubasie, dawaj, dawaj, tak jest, dawaj. Dziadzia, wskakuj.
Przemeblowanie robimy, kurwa. To jest tip-top, nie? Nówka. Aha, to jest ta stara. To nówkę masz tamtej drugiej. Co jest? Myślisz sobie przełożyć jakąś? No bo tam są jeszcze dwie opony, jak chcesz to daj do, niech ci zrobi. No. No bo mam dwie opony tu jeszcze leżą. Chcesz to sobie przełóż coś. No, no, no.
To niech pójdzie na zapas dobrym filmie.
Te są dobre, no.
Tutaj, a na tamtą łysą jedna nowa.
Pokaż. A gdzie masz łysą? Ta, ta pierwsza? Ta, nie? No. No to też ją wyjeb, chyba że jeszcze na zapas będzie. Albo wyjeb.
Nie, to wyjebie i to pójdzie nowa najwyżej.
Dobra.
Nowa, a tamta pójdzie ten, a zapas ten.
Daj mi znać, jak ci zmieni to, dobra? Co tam mówił? Jak to osłucha? Nark... Ta, no, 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 żeby nie było, wiesz. Biję się z myślą, panowie, czy nie wynająć lawety, nie jechać do roboty, kurde. Przyczepkę mam, musiałem lawetę wynająć, kurde. Czy mi się chce... I czy mi się chce jechać, i czy mi się chce to wynajmować. No nie wyrobię się z tym, no nie mam opcji, żebym się wyrobił. Ktoś miał mi wziąć samochód, ale... Ale nie może, bo coś tam. Mm. Nadmiar, nadmiar mam pięciu sztuk. Nie wiem, co zrobić. Moja jedzie za mną akurat. Jadę na działkę odpocząć. Co, mój przyjacielu mały? Powiesz dwa słowa? No dobrze, dobrze, wszystko, roz, wszystko zrozumiałem. Wszystko. Wszystko. Tak jest, dobry pies. Dobra, idź spać, idź spać, no. Idź spać. Tu wchodzisz? O, mój towarzysz dobry, tak? Mój towarzysz. No. Dobry pies, tak. Dobry pies. Pan wyjechał dziadzia. O, jak se ładnie wyjechał. Pięknie to zrobił.
O, Majki też pija kawa. Auto załadowane. Audi A, A trzy R S, Volkswagen Golf i Toyota Yaris. Trochę się nie ma przyzwyczaić do tego zestawu. No ale jakoś się pojedzie. Ale Audi R S trójka fajnie wygląda. Spoiler nieuszkodzony, żeby nie było. Fajnie wygląda, ale, ale ten kolor mnie przeraża.
Idę panowie coś zjeść. Godzina pierwsza trzydzieści. Deszczyk pada.
Nie można w to uwierzyć, nie? Ciężarówka wojskowo do ciężarówki, kurna, i ciężarówka do wojskowej ciężarówki. Jedź bezpiecznie.
Nie dają spać chłopaki. Jedziesz Sztokholm. Synek! Zobacz, co laweta jedzie, pan Sztokholm. Jak te kurwa zestawy wyglądają? To powiem szczerze, sam ich zatrzymał. Sztokholm ma czyściutką wszystko, tu musi lśnić. Pojechał Sztokholm. Myślę, panowie, że jutro jadę po lawetę wynająć. I jadę. Trzy sztuki mam z ósemek. Później mam... Ogólnie mam... Teraz liczyłem Sztokholmowi, mam jeszcze... Wzięli piętnaście samochodów. Mam jeszcze czterdzieści trzy samochody. Nie zdążę przewieźć Pięć lawet i muszę jechać do roboty. Wezmę trzy sztuki i trzy sztuki to będzie sześć. No tyle powinienem spokojnie zrobić. Może mi się uda zrobić dziewięć. Zobaczymy, bo wyjadę praktycznie. To, to jest wtorek, na środę będę się ładował. Środa, czwartek, piątek. Tak zrobię. Taki mam plan misterny.
Fury na razie stoją tu, prawy przód, obydwa samochody, kluczyk.
Chodzę, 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 chodzę. Kecin. I zajebali lampy. W nowej bycie. W nowej bycie zajebali lampy. No i git. To jest moje. Pyk, pyk, pyk. Kluczyk jest. Pyk.
To już to kończę, trzeba by zrobić, do, podać tą rolkę, dodać, dodać głos z tego. Yy, nagr-, nagrałbyś to pionowo, chłopie, to ja bym zrobił z tego rolkę, dodał ten yy, z seksmisji. O, nasi tu byli, zobacz, zobacz, nasi tu byli, pamiętasz to? To by się nadało. Jadę, panowie, wypożyczyć lawetę i znajomego spotkałem z YouTube'a. I mu dzwonię do niego, mówię, to nie ty czasem? No to ja. Pozdrowienia. Jadę wypożyczyć lawetę. Nie ma automatu, jest manual, niestety. Hmm, ale jadę. Nie ma wyjścia. Robota musi być zrobiona.
Heavyweight Division.
Panowie, mam mega, mega mam pomysł. Mega mam dla was yy, nowości. Jadę do tej wypożyczalni.
Zostało mi tam dziesięć kilometrów i wpadłem na mega pomysł. Mega pomysł wpadłem. Mianowicie jednego z kierowców nie puszczę do Polski, przerzuci te samochody, co ja miałem przerzucić. I w taki oto sposób yy, nie muszę jechać. Walłem wprawdzie sto kilometrów po wypożyczeniu lawety, ale oświeciło mnie dziesięć minut przed dojazdem, żeby nie jechać. I wiecie, co robię? Nie jadę. Nie można godzić fun-, nie można pogodzić tej funkcji bycia logistykiem, szefem i kierowcą, bo to źle działa na umysł. I takim oto sposobem nie jadę i idę spać. Jest dobrze, panowie, zrobiłem nawrotkę i <clears throat> jadę do domu. Zrobię małemu prima aprilis, że jednak nie jadę do pracy. Panowie, nie jestem w trasie, tak myślę, ale też jest zajebiście, taka mała trasa. Tylko po okolicach. I T D mijałem. Jest ogólnie, powiem wam, petarda. Wracam sobie lekko przez dwie ciągłe przejadę, ale to nic, to tylko taki jest.
Pauza mnie chyciła. Nikaj dalej nie pojada, miał auta w zebraniu. Ale panowie, od tego się mo ludzi, żeby wam auta przywozili. I tak się to właśnie, panowie, robi. Stoi się, odpoczywa się, a ludzie wam auta przywożą. I to jest najlepsze. Jedzie Zenek z moim, z moim autem. Zenek mi auto przywiózł. Pa, pa!
Idę z psem, panowie. I powiem wam tak, na szczęście nie pojechałem. O, jakaś lawetka jedzie. Na szczęście nie pojechałem do roboty. Bardzo się cieszę. Jadę jutro nakłada. Do następnego, pozdrawiam.